Kolejny piątek to kolejne otwieranie paczek z MagicTheGathering i ja naprawdę powinienem kupić sobie jakąś matę do tych filmów. Nie przedłużając, zobaczymy, czy dzisiaj fortuna nam sprzyja. No i w tym tygodniu także nie ma niespodzianki. Najdroższa karta to jest otóż ta. Rare. Szału nie ma, ale zapomniałem wspomnieć na początku filmu, że jeśli ten film będzie miał sto lajków, to sobie otworzymy tą paczkę wcześniej niż w nowy rok. Więc zachęcam. Ja się z wami żegnam i do następnego piątku.